Siemano, z tej strony Miki, witam was bardzo serdecznie w wyjątkowych okolicznościach. Jest to drugi odcinek Vlogmasa. Dzisiaj jest ze mną.
Kurwa. Siema, z tej strony Jacob. Zazwyczaj jestem alkoholikiem, ale dzisiaj będę raperem.
Tak jest, słuchajcie, dzisiaj oglądamy, proszę pokazać, oglądamy dzisiaj, słuchajcie, finał. Finał mundialu wyjątkowo. Argentyna, Francja trzy do trzech, emocje są niesamowite. Jesteśmy całą ekipą five G Boys, T K jest za kamerą. Będziemy nagrywać dla was trap kolendę trójeczkę. I będziemy kręcić tego klip, także cała relacja z tego wydarzenia, z tego eventu małego będzie oczywiście w późniejszej części vloga. Także zapraszam was do oglądania. Pał!
Ziomek Baku wali od niego na kilometr. Dobra.
Damy radę, let's go.
Gościu Messiego. Kolejny rok ja siedzę znowu przy tym samym stole. Dopiję kole, dzisiaj nie szaleję z alkoholem. Jest ze mną ziomek Baku, wali od niego na kilometr. Zajebiście.
Dobra, lecimy dalej.
I poprawię swoje wnętrze z petkiem w gębie, k***a.
Jeszcze raz. To, to może któregoś momentu to dotnę tutaj.
Wiedziałem. Nie mogło być dobrze.
Od tego momentu to dotnę, żeby nie było.
Nie mogło być dobrze za raz.
Tak o ci puszczę. Masz?
Dobra. Albo usiądę sobie w swetrze i poprawię swoje wnętrze. Z petkiem w gębie na balkonie. Znów myślę o złotym tronie.
Czuję ten vibe, piękny jest świat, kiedy biało jest za oknem. Ja będę po wersie nagrywał. Ja jestem takim traperem. Oglądamy z pięć G Mundial, jestem znowu małym chłopcem. Po wersie, po wersie. Hity, najlepsze hity po wersie powstają.
A mówił, że to ja jaram tak jak smok. Mówił, że lipik mu się skończył, brał gdzieś plecami. Albo w kieszeni.
Co roku niby to samo, ale doceniam coraz bardziej. Stare czasy są dla mnie jak Andersena baśnie. Chyba zabrakło tlenu dla jego pod koniec. Czekoladę sobie w double cupa. Widać jak nagra?
No, dobrze.
Dobrze, dawaj komuś lecimy. To będzie jak agresywne.
One take tylko.
Nie no.
Resztę na, na resztę mamy z...
Zobaczymy jak będzie. Może się za jedno miejsce powiedziałem. Wyłączyłeś go.
Dobra, jazda.
Kurwa mać.
Ale kurwa.
Przegrzałem.